Halo, halo, buongiorno dziabongi. Witam w pierwszym odcinku mojej pierwszej serii walkthrough. No i to zły przewodnik, pamiętaj, tak nie rób. Ehm, zacząłem od gry Sekiro, zainspirowany trochę poczynaniami mojego serdecznego przyjaciela Sebola. Ogółem polecam jego kanał, y, Honster sześć. Tak, jest to maniak gry Sekiro. Eee, Poza tym e, chciałem też podziękować e, mojemu drugiemu przyjacielowi, e, Smokowi, za to, że namówił mnie do tego, żebym w końcu e, zaczął no, nagrywać coś lepszego, tak z dźwiękiem, e, że albo robisz coś porządnie, albo wcale. Także e, w związku z tym chciałbym ci życzyć e, wielkiego, soczystego, pulsującego penisa w odbytnicy. E, tak, no i w sumie Smoka też chciałbym polecić, e, tak, jeśli wiecie, co mam na myśli, no, koledzy nie narzekali. E, dobra, no to nie pozostaje nic innego, tylko rozpocząć i mam nadzieję, że e, no pierwszy raz podobno jest bolesny, mam nadzieję, że ten pierwszy raz nie będzie też bolesny dla was. E, oglądając, jak się kaleczę. No, także zaczynamy.
時は戦国末期。日の本すべてを焼いた戦火は、いまだに勢い衰えず、山深い芦名の国にも燃え広がっていた。
Być może niektórzy nie grali w tą grę, nie znają jej, więc nie będę przewijał cutscenek, żeby mogli poznać historię.
戦が終わるのか。
Pięknie. Zgłodniałem.
敵将田村、討ち取ったり。
剣聖芦名一心、国取りの決戦であった。
野良犬が心すらなくしたか。ああ、共に来るか、飢えた狼よ。
そして戦場で拾われた狼は修行の末、熟達の忍びとなった。
忍びの掟は忘れまいな。親の次に大事なもの。お前の心に刻むがよい。あれが今日からお前の主だ。命を賭して守り、たとえ奪われるとも必ず取り戻すのだ。よいな、狼よ。
No i dobra, no i wspomnianym wilkiem jesteśmy my. Tak, tu się zaczyna nasza przygoda. Mamy chronić naszego pana. Sekiro, samotny wilk.
一心の国取りからにじゅうよねん。芦名の国は斜陽にあり、狼の忍びはすべてを失っていた。育ての義父も、守るべき主も。
忍びよ、目覚めてください。あなたの主のために。
No, wstawaj, wstawaj, koniec tego dobrego. Nie spać, zwiedzać. No i w tym momencie przejmujemy kontrolę nad naszym bohaterem. Tak, jesteśmy Shinobim.
No i dobra, koniec milczenia, pora na jakiś mój komentarz, tak, ogółem. Co my tu mamy? Ozdobny list. Wielki Pani Czakuro, przeznaczenie czeka na ciebie w księżycowej wieży. Ucieknij z studni, znajdź wieżę skąpaną w świetle księżyca. Dotrzyj do niej nawet bez miecza. Idź po cichu, zachowaj czujność. Dobrze, e, ogółem e, grałem w tą grę już, tak, mam kilkadziesiąt godzin i tutaj takie oko puszczałem do Sebola, ty nie wiem czy wiesz, ale kurde, mam platynę, nie? E, <laughs> No, y, ogółem nie będę aspirował tutaj, żeby robić jakieś, nie wiem, rekordowe czasy, tak, nie jestem speedrunnerem, no, znam trochę grę, przyjemnie mi się w nią gra. No i mam nadzieję, że wam również będzie się przyjemnie to oglądało, tak, no, mam może i głos jak kastrat z zapaleniem gardła, ale może nie będzie tragedii. Mam nadzieję, że będziecie regularnie mnie oglądać. Eee, dobra, ukrywanie się. No, będziemy robić tak, jak nakazuje gra.
井戸底におるあの忍び、特に 加勢などしておりませんが、構わぬのでしょうか。
Mm. Ohoho, zaraz mnie zobaczą.
大事ない。
Dobra.
刀もなく、気力すらない。
Stracił wolę. Jeszcze się kurwa zdziwi. O, zobaczyli mnie. No dobra, no zajebisty początek, tak? <laughs> Dobra, bez komentarza. Taki jestem pro gamer. No zresztą jak widzicie, kurde, każdemu się zdarza. Mimo że znam tę grę na pamięć, to potrafię, kurde, na takiej durnocie na samym początku walnąć babola. <laughs> Dobra, lecimy. Pewnie niejednokrotnie będę padał jak szmata, ale dobra. Dotarliśmy do Kuro. Oczy czarne, morda brudna, jakaś kurwa ty paskudna.
よく 来てくれた。
Dobrze tu przyszedłeś. Dobra, nie będę gadał.
久しいな、狼よ。
お迎えに参上いたしました。我が主。
うむ。面を上げよ。
I klęknij do miecza.
くさび丸、そなたの刀だ。我が 忍びよ。
Dobrze, mamy swój miecz. Tak więc będzie można zacząć się bawić.
主従の約定に従い、命を賭し、我に仕えよ。
御意。
Kusabimaru, katana otrzymana od Kuro, boskiego potomka, stanowi dziedzictwo rodziny Hirata, która wywodzi się z młodszych synów rodu Ashina. Dobra, pogadajmy z nim jeszcze. Tak.
狼よ、傷 を負 って。
Wierny wilku, widzę, że jesteś ranny.
そうだ、そなたにこれを託そう。薬水のひょうたんだ。これで傷を癒してくれ。
No i dobra, to jest...
さて、そなたの体、その後大事はないか。
Tykwa tutaj to jest taki odpowiednik butelki Estusa z Dark Souls. Jeżeli ktoś grał, to kojarzy, o co chodzi.
その後と。
No w sumie to jest gra tej samej firmy, jak pewnie wszyscy dobrze wiecie.
あの 世 のこと 覚えておらぬのか。
はい。
E, więc wiele elementów wspólnych ma.
いや、子細 は後にしよう。
Z Sebolem się kłócimy o to, która jest lepsza.
今 はこの芦名の城を脱さねばならぬ。
御意。
堀沿いに進んだ橋の下に 城外への抜け 穴がある。
Zapewne będzie, któraś z części Dark Souls pewnie będzie kolejną po Sekiro.
一心様より そう聞いたことがある。
Serią, którą nagram.
ま ずはその橋下の抜け 穴を見つ けて きてほしい。
Jeśli oczywiście będzie się wam podobało.
見つけたらそうだな。足の歯笛で合図をくれるか。ほら昔聞かせてくれたであろう。こうピーッとな。その音を頼りにそなたのもとへ行こう。
Dobra. Będę przewijał może te podpowiedzi, tak, no. Jeżeli ktoś będzie bardzo chciał to przeczytać, to po prostu sobie zapauzuje, tak. No ja to znam na pamięć praktycznie. Wiem, co mam robić. Od razu sobie ustawimy. Tykwa, granulka, kurde, i posążek. Dobra. No to zaczynamy zabawę, tak? No. Będzie fajnie, jak się wyłożę, kurde, <laughs> na tutorialu przed dotarciem do Genichiro. O. Dobra. No i lecimy. No wszystkich chyba nie będę zabijał, tak? No postaram się mniej więcej też, tak? No, bij mnie, bij, dawaj. Będę się starał mniej więcej tak zbierać większość przedmiotów, które tam po drodze zdobędę. No może nie będę jakoś tam specjalnie, kurde, zbaczał z drogi, żeby każdy... Ja pierdolę. Dobra. Za bardzo chciałem się bawić, tak? No, że i wyobraźcie sobie, i właśnie to jest świetny obraz tego, jak to wygląda, tak? No, tutaj z jednej strony nagrywam filmiki i wrzucam na swój kanał, na których pokonuję bossów, tak, nie bez otrzymania jakichkolwiek obrażeń, tak? I no, wydawałoby się, że o kurde, doświadczony gracz, tak, super sobie radzi, No jak widać, to nie jest aż takie łatwe gra, nawet dla kogoś, kto spędził w niej dziesiątki lub setki godzin, tak potrafi, no, przysporzyć problemy. Wystarczy, kurde, chwila nieuwagi i dostajesz klapsa na mordę. No. E, także jeżeli chodzi o te moje filmiki, które nagrywałem, tak, z pokonywania bossów bez otrzymania żadnych obrażeń, e, to nie myślcie sobie, że to było takie, wiecie, o z marszu sobie wszedł, tak, za pierwszym razem go zabił. E, uwierzcie mi, niektóre z tych walk to były próby nawet i po kilkadziesiąt, albo i no prawie sto razy. Mogłem, no dobra, tu spadłem, nic się nie dzieje. E, no, niektórych przeciwników mogłem po nawet sto razy podchodzić do tych walk z nimi. E, o, masakra. Dobra, widzicie, nie skupiam się w ogóle na tym, jak gram. I przez to mam. O Jezu. Chyba jednak będzie bolesnym <laughs> oglądanie pierwszego mojego odcinka. Muszę powiedzieć, że się chyba ogółem no też stresuję, tak, z samym tym nagrywaniem. Stąd popełniam głupie błędy. Gdzie normalnie pewnie nie byłoby żadnego problemu, już bym dokończył ten tutorial. No. A właśnie, co mówiłem, tak, że no, nagrywanie takie, takiej walki z bossem, który niby nie otrzymuje żadnych obrażeń, to nie jest tak, że sobie za pierwszym podejściem od razu wszystko wychodzi, tak, to są dziesiątki, jak nie setki prób, bo no, wystarczy dosłownie ułamek sekundy, nie wyczujesz tego momentu, kiedy powinieneś nacisnąć e, jakiś klawisz, tak, no i dostajesz gonga, no i musisz zaczynać od początku. No, dobra, wzywamy Kuro. O. Sebol, jeśli ogląda, pewnie śmieszkuje po swojemu tam. Dobra.
この城を出ていずこへ 参ろうか。
No i z tego wszystkiego przewinąłem.
まずはアシナの国を離れるか、あるいはどこかに身を隠すか。そなたはどう思
御意のままに。
う？御意か。そなたは変わらぬな。
Hmm.
はっ。
いや、懐かしいと思うてな。さあ、参ろう。
No. <clears throat> Także, no mówię, no to jest pierwszy odcinek, tak, to dla mnie to też jest nowość, muszę się jakby skupić, tak, na tym, co mówię, żeby to nie było jakieś totalnie bez sensu, no i dodatkowo na tym, co się dzieje na ekranie. Um, jak widać, chyba nie mam zbyt podzielnej uwagi, no i wychodzi jak wychodzi, ale mam nadzieję, że jeszcze się rozkręcę, że następne odcinki będą trochę lepsze. O, dobra. I przechodzimy do pierwszej walki z bossem, takim tutorialowym.
久しいな、巫女よ。叔父上の墓前以来か。
源一郎殿、私は
Zostań mały, ja się nim zajmę. No. I ja dostanę w...
すまぬ。
お任せを。
No, jestem twoim chłopcem do bicia, za ciebie dostanę w pierdol. E... <clears throat> No. Także ogółem ten boss tutaj jest po to, żeby jeżeli ktoś się zbyt pewnie poczuł po przejściu tutaj początku, tak, no to dla, dla nowego jakiegoś gracza ten Genichiro jest tutaj po to, żeby pozamiatać nim podłogę, pokazać jego miejsce w szeregu, tak, i trochę nauczyć pokory.
山 田と巫 女の忍び。
No, ale z czasem zaczynasz się uczyć. Pamięć mięśniowa.
芦名源一。
Dobra, skupimy się. O, dobra. O, i to jest właśnie to, y, pamięć mięśniowa, tak, y, jeżeli wielokrotnie robiłeś to samo, tak od razu zaczynasz reagować na to, co się dzieje na ekranie. O Jezu. Zaczynasz reagować na to, co się dzieje i czy, okazuje się, kurde, że w danej sytuacji na przykład nie możesz wy... O, dobra, położył mnie. A ogółem tej walki i tak nie dało się wygrać. Tak, to była tylko taka moja zabawa w tym momencie. Nawet gdybyśmy pokonali Genichiro tutaj, to zakończyłoby się w ten sposób, że i tak uciąłby nam tą rękę i... No. A trochę głupio byłoby, kurde, zakończyć grę po pięciu minutach, żeby już napisy końcowe były. <laughs> To byłoby zbyt łatwe.
忍びと てこの程度か。巫女はもらっていくぞ。
Się czaił na niego, jak pod przedszkolem przyszedł ukraść tam dziecko. A oto i rzeźbiarz. On kiedyś również był shinobi. Ale nie będę wszystkiego zdradzał w fabule, co się dzieje. No, prawdopodobnie i tak większość ludzi jest znana, no ale niech idzie swoim tempem.
これは。
目覚めたようじゃな。どうやらまだ死の定めではないと見える。
No i dobra, myślę, że na dzisiaj zakończymy, tak? To był taki mój jakby y, próbny odcinek. Tak, uczę się dopiero y, w ogóle tego całego YouTube'owania, także i programu. Także no, od tego momentu zacznę następny. No to cóż, ode mnie to wszystko, tak? Jeżeli się podobało, łapka w górę, jeżeli nie, to łapka w dół. A ja, no co, pozdrawiam wszystkich dzidowców i wypierdalam. Siema!